Cześć wszystkim. Słuchajcie, będę sobie w dniu dzisiejszym wymieniał w moim, będę montował w moim rowerze nowe gripy rowerowe i nowe rogi rowerowe i to taki jest trochę, bym powiedział, komponent mało doceniany przez nas w takim codziennym użytkowaniu roweru, a jednak dość istotny. I tak, w dzisiejszym filmie będzie przede wszystkim o tym, co wymieniam, na co wymieniam. To są te wszystkie moje nowe zabaweczki. Opowiem również, dlaczego wymieniam. Ale zanim pójdziemy dalej, to może taki jeszcze, jeszcze bardzo krótki wstęp. Słuchajcie, jeśli kupujecie nowy rower w sklepie, nie mówię, że rower za kosmodolce, tylko taki typowy, który kupujecie, nie wiem, czy w Decathlonie, czy w jakimś autoryzowanym sklepie, nie wiem, Gianta, Autora, Crossa, czy, czy, czy kogokolwiek innego, to niestety sytuacja jest taka, że są takie dwa elementy wyposażenia rowerowego, które zwykle w takich sklepowych rowerach po prostu właściwie nie nadają się do jazdy. Pierwszym z nich, z nich jest siodełko. Zazwyczaj takie siodło w takim rowerze sklepowym to jest po prostu plastikowy taboret, na którym nie da się jeździć. Jest tak twardy i tak niewygodny, że nie da się jeździć i ja ze swojego doświadczenia wiem, że zawsze takie, takie siodło od razu <clears throat> wymieniam na, na, na sprawdzone moje, na którym jeżdżę, mam, mam jakieś tam swoje typy. I drugim takim komponentem jest właśnie, są właśnie e, gripy, e, dla, z tym, że z gripami sytuacja jest mniej bolesna niż w przypadku siodełka. W przypadku siodełka tyłek będzie Was bolał na takim fabrycznym od razu, przy każdej jeździe, dlatego to, to tak jak mówię, zalecam od razu wymianę. O siodełku będzie kiedyś osobny materiał. Natomiast z gripami jest tak, że jeśli ktoś jeździ mało, okazjonalnie, krótkie dystanse, to właściwie to nie jest aż taki duży problem, a, a jeśli do tego dołożymy rękawiczki rowerowe, to problem przestaje praktycznie w ogóle istnieć. Natomiast są osoby, które jeżdżą bardzo dużo, długie dystanse, ja tak na przykład jeżdżę, w związku z tym dla mnie e, takie gripy jednak stanowią element czasami kontaktu przez osiem godzin w ciągu dnia na rowerze i dla mnie jazda na twardych gripach jest po prostu e, no, niekomfortowa, dlatego będę, dlatego zawsze wymieniam gripy na jakieś dobre, miękkie i komfortowe. E, zanim powiem, <clears throat> co tu mam i na co, na co będę w tej chwili przechodził, to może takich kilka jeszcze słów teoretycznego wstępu. Słuchajcie, o samych gripach. Może to nie jest jakaś wielka filozofia, ale powiedzmy, powiem ze, tak jakby z, ze swojej perspektywy, powiem Wam, jaki jest według mnie podstawowy podział gripów. gripów. Gripy generalnie dzielimy ze względu na kształt, na te, które są najbardziej popularne. Najczęściej spotykacie je, to są gripy okrągłe, tak jak ten, zaraz o którym też trochę powiem, stary grip Gianta, który mam, nowe gripy, które tu widzicie, oraz są yy, mało popularne, ale jednak są gripy, które mają tak zwane, tak zwane gripy ergo, czyli gripy o takim kształcie, kształcie ergonomicznym, na których rękę kładziemy w ten sposób, one dają nam yy, takie podparcie, jak, bardziej jak platforma. To jest właśnie ten, który będę wymieniał, ale trochę wyprzedzam fakty. Więc to jest <clears throat> pierwsza kwestia, jeśli chodzi o kształt. Druga kwestia to jest temat związany z mocowaniem. Większość gripów obecnie funkcjonujących na rynku, mimo wszystko wciąż większość to są gripy naciskane, czyli takie, które nakładamy na kierownicę w sposób bezpośredni. Tak jak widzicie, ten grip to jest po prostu gumowa, gumowa kiszka, że tak powiem, za przeproszeniem, Ma średnicę ciut mniejszą niż rura kierownicy i po prostu naciskamy to na, na kierownicę i, i to, to się siłą tego ucisku utrzymuje na kierownicy. Takie gripy są najbardziej popularne, najtańsze i, i, i wciąż były, są i będą, no bo to jest taki jeden z, z podstawowych typów. Ale już wiele lat temu wymyślono inny rodzaj mocowania i, i ja nie mam tego okrągłego gripu w tej technologii, ale on to jest dokładnie tak samo jak z tym gripem i na, na tym przykładzie Wam wytłumaczę. Ten grip, jak widzicie, ja go nie ścisnę tutaj, nie ma możliwości, ponieważ w nim znajduje się plastikowa rurka. Ta plastikowa rurka jest dopasowana średnicą do średnicy rury sterowej. Nasuwamy to na, na, na kierownicę sterową, a następnie imbusem, który jest tutaj, skręcamy ten pierścień, który znajduje się tutaj, on ściska kierownicę i w tym momencie całość trzyma się na kierownicy nie dlatego, że jest ściśle założona, tylko dlatego, że mamy aluminiowy pierścień na końcu, który zaciska. I to jest kwestia montażu. Który jest lepszy? Szczerze mówiąc, to jest tak, ten, monta- ten montaż na, naciskany ma swoje wady i to ma tych wad sporo. Po pierwsze, czasami jest problematyczne założenie takiego gripa, trzeba się dużo nasiłować, żeby go na kierownicę e, nasunąć. Druga kwestia, taki grip, jeśli musimy szybko zdemontować z roweru, gdzieś jakaś sytuacja awaryjna, to też może to nam zająć trochę czasu, tam trzeba stosować różne triki, wstrzykiwać e, na przykład płyn z, <clears throat> do naczyń pod ten grip, żeby dało się łatwo ześlizgnąć, jeśli już od dawna był dobrze zamontowany, ale z drugiej strony zdarza się tak, że jeśli rura sterowa kierownicy nie była dobrze odtłuszczona, jeśli grip nie, do środku nie był dobrze odtłuszczony, jeśli grip, grip jest słabej jakości, za, za słaba guma, nie, nie, nie ma dobrego trzymania, to takie gripy potrafią się na kierownicy obracać, a jeśli nie mamy kapsla, który je trzyma z boku, bo są czasami kapsle, które wchodzą tylko w rurę, a nie, nie blokują gripa, to jeśli mamy takie małe kapsle albo nie mamy kapsla, bo kapsel wypadł, to takie gripy również potrafią się ześlizgiwać z kierownicy. Tak więc tych mankamentów jest, jest sporo, w związku z czym z tej perspektywy można powiedzieć, że to montowanie jest gorsze. Natomiast jeśli są to gripy dobre, markowe i sprawdzone i zrobicie montaż prawidłowo, odtłuszczając wszystko i dbając o, o detale przy montażu, raczej będzie wszystko działało, działało, działało tak jak trzeba. Natomiast jeśli chodzi o ten montaż na imbus, jego podstawową zaletą jest tak, że właściwie praktycznie nie, nie, nie męczymy się przy wkładaniu. To jest tylko naciśnięcie na kierownicę, zakręcenie imbusem i to mocowanie, słuchajcie, ono się, jeśli jest oczywiście grip dobrze wykonany, powtarzam to samo, tak jak w tym przypadku, jeśli jest to dobry jakościowo produkt i, i, i wszystkie, wszystkie parametry są spełnione, to takie mocowanie na imbusa jest stuprocentowo pewne. Po prostu jak dokręcimy, tak się trzyma i tak się będzie trzymało do momentu, aż to zdejmiemy. Czyli to jest druga kwestia, sposób montażu po kształcie. I trzecia kwestia to jest materiał. No i z materiałem jest taka sprawa, że są właściwie trzy podstawowe rozwiązania. Pierwsze rozwiązanie to jest guma. To jest między innymi grip, który będę dzisiaj Wam pokazywał, że wymieniam na to. I to będzie w dalszej części wszystko szczegółowo. To jest, jak widzicie, Twarda guma. I to jest jeden z najgorszych rozwiązań, jakie, jakie funkcjonują na rynku, czyli twarda guma. Dlaczego? Dlatego, że ręka się na niej poci, ręka się na niej e, ślizga i nie ma amortyzacji. Na, odsyłam do dalszej części filmu, dlaczego w takim razie kupiłem takie coś kiedyś. Dobrze. W tych gripach gumowych są jednak wyjątki. Na przykład to jest grip zdjęty z mojego, z mojego Gianta, na którym jeżdżę i który na filmach widzicie. No, mój Giant nie był rowerem tanim, to powiedzmy sobie szczerze, był rowerem sklepowym w konfiguracji sklepowej i kiedyś o moim Giancie będzie cały materiał. Natomiast ten materiał, ten, ten grip jest gumowy, ale jak widzicie, to wszystko jest taka, taka już miękka guma, ma takie rowkowania porobione, więc nie było źle. I ja na początku w pierwszym sezonie na tym rowerze z tymi gripami jeździłem. Natomiast teraz wymieniam na gripy jeszcze lepsze, jeszcze wygodniejsze ze względu na duże dystanse. Następne w kolejności, wygodniejsze i nie tylko wygodniejsze, ale milsze w kontakcie z ludzką dłonią są, są gripy piankowe, czyli zamiast gumy, która jest jednak, ręka się na niej może pocić i może się na niej ślizgać, mamy zastosowaną ma materiał, który przypomina strukturą, no nie wiem jak to wytłumaczyć, po prostu piankę, gęstą gąbkę, coś, coś w tym stylu. Jest to materiał miękki, a jednocześnie chropowaty i e, tak wilgoć na nim nie, nie powoduje tego takiego poślizgu ręki. Więc jest to ten, ten drugi lepszy rodzaj materiału. I trzecim, najlepszym rodzajem materiału stosowanym obecnie w gripach jest to, co mamy tutaj, w gripach, które ja będę montował, to jest silikon. On ma również strukturę podobną do, do pianki, jednak jest bardziej odporny na zużywanie się, na odgniatanie się trwałe tego, tej, tej, tej pianki. On jest bardziej sprężysty, bardziej układa się do ręki i tak jakby e, gripy silikonowe to jest top, jeśli chodzi o jakość materiału. Być może Was dziwi to, że ten grip będzie, co być chyba już widać na, na załączonym, e, przy, tak powiem, obrazku, nie ma mocowania na imbusa. No, takie rozwiązanie jest, ale to jest topowy e, amerykański producent gripów, firma E S I i ja nie słyszałem żadnej negatywnej opinii na temat tego, żeby te gripy się ślizgały czy, czy schodziły, a ja je wybrałem ze względu na ich e, właśnie budowę, czyli silikonowe i one, jak widzicie, być może moje gripy są, grupy, moje gripy E S I są gripami em, ekstra chunky, czyli są ekstra grube. Możecie kupić również je bez, tej, bez tego przeddomka ekstra i one również są silikonowe i miękkie. Ja wybrałem te najbardziej miękkie, nie dlatego, że potrzebuję aż tak najgłębokiego komfortu już na maksa, tylko mam kontuzję ręki trwałą, której nie mogę usunąć. Ja mam skręcone, skręcone tutaj włókna, ścięgna w, w ręku i to jest trudna operacja, albo nic z tym się nie da zrobić. W związku z czym ja, kiedy trzymam rękę na, na gripie, to czuję, jakbym miał coś pod skórą, w związku z tym no ja szukałem rozwiązania ekstremalnie wygodnego, ale tak jak mówię, jeśli chcecie mieć gripy, które będą ciut lżejsze, a nadal komfortowe, to są te same, tylko bez, bez przeddomka ekstra. No i oczywiście te gripy występują w różnych kolorach, nie tylko w czarnym. Natomiast Pamiętajcie, że gripy w kolorze innym niż czarnym bardzo szybko się będą Wam brudziły w sposób trwały i tego się nie da, nie da się usunąć. Jeśli chodzi o rogi, które będę dzisiaj montował, to po długich poszukiwaniach wybrałem rogi Kellisa. Dlaczego je wybrałem? Dlatego, że mają świetne opinie, są, są sprawdzone wśród kolarzy jeżdżących dużo. I jak je zdemontuję z, tego, z tej podkładki, to Wam pokażę, że są naprawdę wykonane, wykonane świetnie, jeśli chodzi o ergonomię. Oczywiście są wykonane z, z aluminium, e, odpowiedniej jakości, są, są bardzo dobrze wyprofilowane i to wszystko potem pokażę, jak już je e, zdejmę e, z tej e, z podkładki. I to chyba by było w tym momencie mm, tyle, jeśli chodzi o teorię przy stole. Reszta będzie już przy, mm, przy rowerze. Dobra, przechodzimy do zajęć praktycznych. Słuchajcie, żeby to było wszystko jakoś chronologicznie i po kolei, to zacznę tak. To były moje pierwsze gripy zamontowane na tym rowerze fabrycznie, na Giancie, i e, przejeździłem na nich cały pierwszy rok użytkowania tego roweru tylko i wyłącznie dlatego, że tak jak wspomniałem, Giant jest w tej kwestii wyjątkiem i dał gripy na dzień dobry, gripy, które nie były twarde, tylko e, z miękkiej gumy. <clears throat> Jednak to, czego mi brakowało w tych gripach przede wszystkim, to była możliwość odpoczynku ręki na, w czasie długich podróży, czyli brakowało mi, moi drodzy, po prostu yy, rogów, tak? Nie wiem, czy teraz będzie widać dobrze. Ja, ja może od razu zdejmę, bo to jest wszystko poluzowane, więc już jestem trochę przygotowany. Słuchajcie, brakowało mi rogów, czyli czegoś takiego, że w czasie, że w czasie jazdy następuje zmiana pozycji ręki z, z tej na tą, ręka zmienia pozycję, ręka sobie odpoczywa, yy, przestaje nam drętwieć i tak dalej, i tak dalej. I pomysł był fajny generalnie, natomiast yy, wykonanie kiepskie w moim wydaniu, to znaczy zaoszczędziłem trochę kasy i kupiłem komplet gripów połączonych z rogami. Yy, Jak widzicie, to kosztowało mnie czterdzieści złotych, yy, a jak to się mówi, ten kto próbuje zaoszczędzić, ten wydaje dwa razy. Skusiłem się na takie rozwiązanie, które mnie zaciekawiło i, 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 i podkusiło trochę chyba nie niepotrzebnie. Czyli po pierwsze jest to grip typu ergo. Czyli zamiast rękojeści okrągłej ma rękojeść płaską. Ja nie wiem, czy ja nie zasłaniam tego. Jest to rękojeść spłaszczona, taka, która daje możliwość fajnego, wygodnego w teorii podparcia dłoni tą płaską częścią, a nie na okrągłej rączce, tak jak to robimy na zwykłej, na zwykłym gripie. I jednocześnie właśnie oferuje taki mały róg, niepełnowymiarowy, tylko, tylko mniejszy. No i w teorii wydawało mi się to całkiem fajne rozwiązanie, czyli ergonomiczny grip dedykowany na długie trasy, bo pamiętajmy o jednym, że gripy te ergonomiczne to nie są gripy do jazdy szybkiej, agresywnej M T B, to są gripy do jazdy turystycznej. Do jazdy M T B muszą być gripy okrągłe, tam, tam jest inna dynamika jazdy i inny sposób trzymania ręki. W każdym razie no, skusiło mnie to, skusiła mnie cena, skusiła mnie koncepcja, że jest to wszystko dwa w jednym. Trochę, jakby to powiedzieć, zmyliło mnie to, że na zdjęciach wydawało mi się, że te <clears throat> elementy, które są tutaj takie rowkowane, że to będzie miękka guma. I e, niestety w tej kwestii zawiodłem się i słuchajcie, to jest pierwsza rzecz, tak? Czyli podstawową wadą, wadą tego, e, tego rozwiązania mm, i powodem, dla którego zmieniam, czyli powód numer jeden, to jest to, że niestety, ale cały ten grip jest bardzo twardy, jak, jak decha. Właściwie to jest guma, ale totalnie twarda jak opona w samochodzie.
Jeśli chcielibyście z jakiegoś powodu spróbować tego rodzaju rozwiązania e, dwa w jednym, to patrzcie, zwracam Waszą uwagę na to, żeby gdzieś tutaj w tej części było cokolwiek miękkiego. Zapytajcie się sprzedawcę, czy to jest jakiś tam silikon, czy, czy coś miękkiego. Druga kwestia, na to już nie ma wpływu. Jeśli będziecie się decydować na ten typ, to pamiętajcie o jednej kwestii. Niby ergonomicznie, niby fajnie. Ręka ma fajne podparcie w tej całej części, nie jest to takie właśnie jak, jak na rączce okrągłej, ale rączka jest dokręcona e, imbusem i ma cały czas jedną i stałą pozycję. Tu nie ma możliwości pracy ręki, żeby chociaż trochę ręka odpoczęła na zmianę pozycji. Jaką macie pozycję na dzień dobry, to taką to będziecie mieć przez kolejne x godzin jazdy na rowerze tą samą i zaczyna mi, zaczyna mi, zaczynała mi ręka drętwieć właśnie od tej stałej pozycji. No dobra, ale miałem jeszcze możliwość położenia ręki na róg. No i słuchajcie, i tu jest też taki duży problem. Po pierwsze, najpierw pokażę to jeszcze na kierownicy. Zależało mi na dwóch rzeczach. Żeby zmienić pozycję ręki na boczną, czyli nadgarstek zmienia pozycję i odpoczywa, ale zależało mi również na tym, o czym się przekonałem dopiero kupując to. Otóż ja na tym rogu zmieniam tylko pozycję ręki. A istotą dobrych rogów jest to, że zmieniamy tylko pozycję, ale unosimy rękę wyżej, na rogu zamontowanym nad kierownicą. <clears throat> Ponieważ wtedy zmieniamy pozycję kręgosłupa i nasz kręgosłup odpoczywa. W tym rogu tego nie mam, dlatego że jak zobaczycie, ja zmieniając pozycję z tej na tą nie łapię na róg znajdujący się nad kierownicą, tylko łapię za całą kierownicę. To jest tak mały róg, że nie ma szansy przeniesienia ręki wyżej i wyprostowania kręgosłupa, w związku z tym na długich trasach nie jest to rozwiązanie. Poza tym jego kształt, no powiedzmy sobie jasno, za chwilę jak wam pokażę taki kształt, gdzie jest pełna ergonomia, gdzie jest miejsce na kciuka do trzymania, gdzie ten cały, cała moja dłoń <clears throat> opiera się na części ładnie, gładko zrobionej i przygotowanej, a tu mamy po prostu tu jakieś krawędzie, tu jakieś krawędzie, tu miejsce, gdzie jest śruba, którą trzymamy w ręku i tak dalej. Bardzo jest to rozwiązanie nieergonomiczne, niewygodne i dlatego przemęczyłem się w zeszłym sezonie z tym rozwiązaniem, żeby sobie dać szansę i zobaczyć co i jak. No poza tym wiadomo, budżet to jest budżet i, i w związku z tym w tym roku właśnie to rozwiązanie, no, żegnam się z nim i w związku z tym za chwilę będę montował e, gripy E S I amerykańskie, o których Wam mówiłem. Nie są tanie, kosztują osiemdziesiąt złotych, ale są super miękkie, są silikonowe, e, bardzo przyjemne i mają świetne opinie, jeśli chodzi o rynek e, rowerowy. Dobra, zaczynamy zaraz montaż. Dobra, słuchajcie, to lecimy dalej i teraz ja już to wstępnie miałem przygotowane, ale na potrzeby filmu, że tak powiem, zrobię tak jakby odpowiednią inscenizację, czyli co potrzebujemy zrobić na początek, żeby się zabrać za całą robotę. Oczywiście potrzebujemy poluzować rączkę, którą mam już poluzowaną. Stary grip, miałem montowa-, montowany, tak jak pamiętacie, dwa typy montażu. To jest ten. Zdejmujemy to, tego już nie będziemy <clears throat> potrzebować, trafi do szuflady z nicością.
Tak zwanej szuflady nicości u mnie, czyli rzeczy niepotrzebnych. I teraz jest tak. Ważna kwestia, słuchajcie moi drodzy. Gdybym chciał zamontować tylko tego gripa, to nawet już sam grip mi się tu nie zmieści, a, a, a w szczególności jeśli uwzględnimy jeszcze fakt, że potrzebuję zamontować na rączce moje rogi, no to się okazuje, że mi to wszystko koliduje z przerzutkami. Czy to jest prawa strona, czy lewa, <clears throat> nie ma to znaczenia. Zasada taka sama, więc teraz to, co ja muszę zrobić, to muszę poluzować sobie moje, e, <clears throat> moje man-, manetki biegów i e, klamkę hamulca i muszę to na razie zostawić w pozycji luźnej, żeby to sobie to przesunąć. Tak to robimy, czyli poluzowujemy jedno, <clears throat> przesuwam to gdzieś na kierownicy kawałek dalej, poluzowuję hamulec, wszystko sobie przesuwam w jakąś tam pozycję dalszą. Na razie imbusiki odkładamy. A teraz przechodzimy do drugiego etapu. I co jest nam potrzebne do zamontowania gripów? Otóż potrzebne są nam cztery rzeczy. Chyba cztery. Po pierwsze gripy. Mamy. To będzie chyba pięć. Po drugie kapsle zamykające kierownicę z boku są w zestawie. Po trzecie potrzebujemy, moi drodzy, <clears throat> alkohol izopropylenowy, po to, żeby odtłuścić, oczyścić i nawilżyć grip przed montażem, bo inaczej go nie jestem, nie, nie będę w stanie go nacisnąć, bo będzie wstawiał opór, bo ma stawiać opór, żeby się nie obracał. Będzie potrzebny, moi drodzy, młotek, najlepiej gumowy, ponieważ metalowym zniszczycie sobie to śliczne logo E S I. I będzie oczywiście potrzebna jeszcze ostatnia rzecz, piąta, szósta czy któraś nie, kubek kawy. No i dobra. Słuchajcie, będę postępował nie według swojego widzimisię, tylko według tego, jak to deklaru-, jak, jak to wszystko jest podane według producenta. Jak widzicie, mam ten e, kapsel do wbicia. On jest już w nowszej wersji. Jest ob-, pierwszy jego pierścień jest obcięty na trójkąt, co ułatwiać ma montaż. Gdybyście mieli, dostali tego typu kapsel, czy E S I, czy inny, i on będzie miał wszystkie, wszystkie pierścienie będą okrągłe, to szczypcami, y, obcinaczkami należy sobie zrobić y, na w trójkąt ten pierwszy element, to będzie ułatwiać nam w teorii montaż. Tak więc wbijamy sobie tego, tego klipsa. Jest. Dlaczego wbijamy go w pierwszej kolejności? Yy, słuchajcie, tego producent nie wyjaśnia, ale ja sobie mogę powiedzieć, co przypuszczam, że chodzi o to, żeby metalowa krawędź, yy, jeszcze go to potem obrócę sobie ładnie w kierunku yy, odpowiednim. Chodzi o to, żeby metalowa krawędź yy, rury sterowej nie kaleczyła nam gripa. <clears throat> Dobra, idziemy dalej. Spryskujemy sobie najpierw tutaj, do środka, dość dużo izopropylenu, tak żeby on nam się tam rozjechał po wszystkim. Takie jest zalecenie producenta. I całą rączkę, moi drodzy. Alkohol może Wam lecieć na podłogę, on odparuje, nic nie będzie. Ja tą rączkę wcześniej już przeczyściłem oczywiście.
Rączka zgodnie z zaleceniem producenta, solidnie wypsikana w środku i alkoholem. I teraz przystępujemy do naciągania. Używamy do tego, jak widzicie, używam do tego. O! Jak daleko jadę? Słuchajcie, naciskam tak daleko, żeby zmieścił mi się tutaj na części metalowej e, róg kierownicy. Teraz będzie perfekcyjnie, tak więc kończymy to, ustawiamy wszystko dobrze, tak żeby wyglądało nam tak, jak ma wyglądać. Widzicie, jeszcze nawet muszę zrobić pewną drobną tą poprawkę, bo za słabo jeszcze wycofałem tutaj nam te wszystkie elementy i mi to koliduje trochę jeszcze z... z... O, tu teraz się wszystko ładnie ułoży, bo on się tak spłaszczył mi ten, ten róg przez to, że tak chciałem to zrobić. Czyli mamy, słuchajcie, moi drodzy, pierwszy etap. Ważna sprawa. Ten róg w tej chwili, e, grip, przepraszam, będzie się ruszał. Będzie się ruszał, dlatego producent zaleca, żeby przez dwadzieścia cztery godziny na takim rowerze nie jeździć. Ten izopropylen musi odparować ze środka. To jest bardzo ważna kwestia. Nie jeździcie na takim czymś. Rogi są kierunkowe. Zwracajcie na uwagę, który jest prawy, który jest lewy. Najprościej napisy na zewnątrz, wzgięcie roga w tą stronę, nie na zewnątrz. Nie trzymamy tak ręki, to jest nieergonomiczne. Trzymamy rękę w ten sposób. Imbusik poluzować, napchnąć. Ja nie wiem, czy właśnie, czy teraz będę mógł postąpić zgodnie z zaleceniami producenta, czy mi to przejdzie przez z kolei e, przez tą część, przez... Ale powinno się udać, czy nie? Dobra, widzicie? I to są rzeczy, które wychodzą w praniu, także idę po śrubokręt i zaraz będę musiał niestety wyjąć kapsel. On był potrzebny mi przy montażu gripa, żeby nie zniszczyć go o krawędź rury sterowej, jednak koliduje mi z prowadzeniem rogu. Także idę po śrubokręt. Dobra, moi drodzy, żeby nie przedłużać, to już poza filmem wyciągnąłem kapsel, nasunąłem gripa na kierownicę, jak widzicie. Tak jak mówiłem, ważna jest kwestia taka, e, nasunąłem róg, ciągle mylę te dwa słowa. <clears throat> Róg ma być nałożony w taki sposób, żeby nie był nasunięty na, e, na kapsel, ponieważ wtedy on się zaciśnie wokół kapsla i będzie się Wam obracał. I jeszcze przy okazji go zniszczycie. Tak więc pamiętajcie, że kontakt, tak jakby krawędź zewnętrzna rogu musi być krawędzią zewnętrzną rury sterowej. I tak tego, tego pilnujemy się, tak? Ten kapsel ma wystawać na zewnątrz. Róg nie ma zakrywać kapsla, o tym pamiętajcie. To, co mi zostało do zrobienia, to teraz tak. Wstępnie sobie ustawię pozycję rogu, ponieważ w czasie jazdy będę to korygował na pewno wielokrotnie, mając imbus na sobą na trasie, będę patrzył, czy jest mi wygodniej bardziej w tą czy w drugą stronę. Co mi pozostało? Pozostało mi dosunąć do gripa, jak widzicie, klamkę hamulca. Muszę ją teraz dokręcić. Możliwe, że również w, trak-, w trakcie najbliższych teraz będę korygował pozycję tą, bo mogłem ją naruszyć w stosunku do oryginalnej, to nie jest nigdzie oznaczone. Dosuwam oczywiście manetkę przerzutek, ją również dokręcam.
Jak widzicie. I właściwie na ten moment sprawę mam skończoną, jeśli chodzi o prawą stronę. Za chwilę jeszcze zrobię drugą stronę i pokażę Wam efekt końcowy. A jak się to będzie sprawowało, to nam to, to wyjdzie na pewno w jakichś najbliższych testach jeszcze. No i zrobione, moi drodzy. Sposób postępowania po drugiej stronie analogiczny, więc nic nie będę musiał tłumaczyć. Musiałem przesunąć e, klamkę hamulca. Nie mam biegów e, z przodu, bo mam system jeden na dwanaście, więc nic tu więcej nie musiałem przesuwać, jeśli chodzi o biegi czy hamulce, ale musiałem przesunąć dzwonek, bo to wszystko mi się też tu przesunęło. Robota zrobiona, a ja wkrótce, słuchajcie, zapraszam przed między innymi na test tej oto właśnie rowerowej latarki Lumintop B zero jeden.
Ok, moi drodzy, jak widzieliście, już wszystko zamontowane na rowerze, ale na koniec jeszcze takie szybkie omówienie tego tematu przed komputerem. To są te, te ergo gripy, które Wam pokazywałem, że je dzisiaj zdemontowałem i zamontowałem coś nowego. Nadal kosztują czterdzieści złotych z tego co widzę. Opinie, jak widzicie, mają siedemset sześćdziesiąt dziewięć i, i, i dość są dobre, tak, natomiast tak jak powiedziałem, jak dla mnie tego typu rozwiązanie jest po pierwsze za twarde, po drugie stała pozycja niby ergonomiczna powoduje u mnie drętwienie ręki, no i po trzecie ten róg, który jest miniaturowy i krótki, nie daje mi właściwej pozycji, jeśli chodzi o odpoczynek ręki. W związku z czym zastąpiłem to produktem, który widzicie tutaj, czyli gripy ekstra chunky amerykańskie, które jak widzicie na tym zdjęciu występują w różnych innych kolorach, szary, zielony i tak dalej. Unikajcie bardzo jasnych kolorów, tyle polecam, ponieważ wiem z opinii na necie, że te gripy potrafią po prostu brudzić się niepowrot-, bezpowrotnie. I tak jak mówiłem Wam, są takie, które są ekstra chunky i są bez tego. Tak jakbyście zasłonili sobie to, to są te drugie, one będą lżejsze i będą y, również miękkie, ale nie aż tak. No i rogi, które ja kupiłem, czyli rogi Kelly's Advanced, y, długość sto dziesięć milimetrów, bardzo ergonomiczne, bardzo fajne, czterdzieści pięć, niecałe dziewięć złotych. Pamiętajmy, że jest, żyjemy w czasach inflacji, więc ceny mogą się zmieniać. Świetne opinie, zdjęć więcej brak, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. I to by było tyle. Słuchajcie, serdecznie Was zapraszam na, zapraszam na jakieś kolejne odcinki. Mam nadzieję, że teraz jest końcówka marca, że wkrótce jednak już wyjdę z domu na rower, bo do tej pory pogoda była bardzo, bardzo niesprzyjająca, stąd też takie materiały techniczne. Jeśli kanał Wam się podoba, zapraszam do subskrypcji, trzymajcie się i do następnego filmu. Mam nadzieję, że już z pleneru. Cześć!